Dobry wieczór.
Witamy, druga część konferencji. Witamy trenera gospodarzy. Poprosimy o kilka słów komentarza do meczu.
No na pewno tak jak było od samego początku, każdy mecz traktujemy jako najważniejszy, ale to już na pewno kwestia wyjdzie czy nie wyjdzie. To na pewno na boisku już decydują piłkarze, gdzie albo trafią mecz, albo nie. No tutaj na pewno długo pracowaliśmy, w jaki sposób ograć Polonię, bo no to naprawdę jeden, ja uważam, jeden z najlepszych zespołów w naszej lidze, gdzie skład personalny to jest dla mnie reprezentacja spokojnie na poziomie. Także na pewno mieliśmy z gry jeszcze kilka dogodnych sytuacji, gdzie mogliśmy ten wynik bardziej podwyższyć. Ale tutaj chodzi na pewno, że to, co założyliśmy, prawie no wszystko nie, no ale zostało wykonane. Na pewno ambicja, z ambicją każdy zawodnik podszedł do tego. No to, co następny już kolejny raz podkreślam, że na pewno gdzieś tam czułem się bardzo dobrze przy swoich kibicach. Także ten mecz, ja uważam, rozegrali bardzo, bardzo dobrze i należą się chłopakom brawa. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, poprosimy o pytania.
Andrzej Stanowski, Dziennik Polski. Panie trenerze, skąd ta metamorfoza w grze w Cracovii? Ja tu szedłem przed meczem i zauważyłem te 40 minut, patrzę, tutaj na sali siedzą jacyś ludzie, ekran, oglądają bramki. Czy to też, jak pan myślił, to było też takie motywacyjne? Czy to, co chłopcy zrobili sami w szatni, czy pan może z nimi zrobił? Co tu zadecydowało, że to była inna drużyna? Bo pan musi przyznać, że to była inna drużyna niż w Zabrzu, niż z Chorzowem, niż z Zagłębiem Lubin. Co za według pana
No powiem tak, na pewno wcześniej ta drużyna tak samo jest, z Koroną pokazała, i z Legią. Takie same mecze dobre graliśmy, także tutaj jeżeli chodzi o granie, gdzieś operowanie piłką, na pewno zespół z czasem na pewno lepiej się rozumieją. Na pewno ja uważam, że bardzo dobrze grał Radomski w linii obrony, gdzie wprowadził spokój, dobre ustawienie. I właśnie ta dobrze grała dwójka defensywnych pomocników wspierana przez Klicha, także na pewno jak gra środek pola i wtedy gra cała drużyna, także tutaj na pewno tutaj leży cała odpowiedź.
Ale skąd ta metamorfoza, trenerze? Jak pan przypuszcza? A co to spotkanie tu miało, te puszczane bramki?
No to tak, tutaj pogadaliśmy, tak usiedliśmy, pogadaliśmy po prostu, tak, obejrzeliśmy tam jakieś fragmenty i nic więcej.
Co to? To taki manewr? Co to było, trenerze, co? Tak? Bo pan do nich jeszcze, widziałem, przemawiał na końcu, tak? <laughs>
Nic się nie ukryje niestety.
Co trener?
Co pan powiedział?
Coś trener nie chce nam zdradzić. Co tu według niego zadecydowało?
No to zawsze kilka elementów wpływa. To nie jest tak, że jedno słowo i od razu odmienia zespół.
Tak.
Gdzieś tam, ja myślę, że pomalutku w ciągu tygodnia trzeba było na spokoju podejść do piłkarzy, do ludzi i przekonać. Zresztą to, co powiedziałem, wcześniej też graliśmy dobry mecz u siebie, gdzieś tam na pewno lekki kryzys nas dopadł, bo może tak mówić, gdzieś tam i w głowach na pewno, i na pewno kadrowo wypadliśmy, bo jak wypada czterech podstawowych zawodników, no to inaczej się gra. Nie jesteśmy tam do końca pewni siebie i stąd na pewno gdzieś tam <clears throat> słabsza nasza gra była.
Trenerze, teraz mecz o wszystko w Bytomiu.
Czy możemy też, panie Andrzeju, czasem coś?
Czy... Nie, no dobrze, jest jeszcze jedno pytanie, już ci oddam. No. Czy po tak meczu, w którym zawodnicy włożyli naprawdę, myślę, 150%, czy myśli pan, że zregenerują siły na wtorek?
Myślę, że nie. Myślę, że nie, bo to jest naprawdę ciężko, ale gdzieś tam będziemy próbować w różne sposoby, żeby doprowadzić organizmy gdzieś tam do jakiegoś tam dobrego stanu.
Grzegorz Bernasik, Radio Kraków. Panie trenerze, czy w Cracovii jest lepszy stoper niż Arkadiusz Radomski? Bo ja nie widziałem w tym sezonie lepszego człowieka na środku obrony.
<laughs> To znaczy, dzisiaj tak, na pewno powiem, ale trzeba, żeby zawodnik zagrał kilka meczy, zawsze trzeba potwierdzić, bo jak, no zobaczymy, ale ja myślę, że jak defensywni pomocnicy w takim ustawieniu będą grać bardzo dobrze, ja myślę, że Radomski bardzo dobrze kieruje tą linią obrony, wprowadza spokój.
Da mu pan szansę?
Także dobre ustawienie, na pewno gdzieś doświadczenie odgrywa swoją rolę. To, co akurat brakowało nam gdzieś tam na wyjazdach. Zobaczymy teraz na wyjazdach, jak to układamy.
Karol Migo, Kiss TV. Panie trenerze, Bartłomiej Dudzic, jak pan oceni jego grę?
No na pewno ja ocenię, od napastników się wymaga bramek, na pewno miał sytuację, gdzie mógł dokończyć akcję bramką. Grał bardzo ambitnie, starał się, włożył dużo zdrowia, no na tyle umiejętności Bartka pozwalają mniej więcej, także tutaj no, na pewno do końca być zadowolony z jego gry na pewno nie, bo od niego wymagamy bramek, a bramek nie było.
Wiśniakow przekonał pana?
No dlaczego? Nie muszą mnie przekonać, bo jestem przekonany, bo jak wziąłem go do zespołu, to jestem przekonany, że to jest dobry zawodnik. Jeżeli jestem przekonany czy nie, to nie musi każdy grać od pierwszej minuty.
Trenerze, ja chciałem zapytać z kolei o powrót Łukasza Mierzejewskiego, czy jest pan z kolei z niego zadowolony, czy on jest na tyle zdrowy już w formie, czy odzyskał swoją taką dyspozycję, żeby grać w pierwszym składzie, czy no jak on tam wypadł?
No, myślę, że na pewno widać, że to jest bardzo dobry zawodnik, który dobrze się ustawia w linii obrony, czyta grę, no to jest na pewno <clears throat> bardzo ważne elementy dla defensywnych zawodników. No gdzieś tam brakuje. Widać, że czasami mu brakuje dynamiki, także tutaj ja myślę, że jeszcze gdzieś tam tydzień, dwa, trzy, żeby doszedł, ale już koniec sezonu. No. Ale to na pewno widać było, że to dobry zawodnik.
Robert Makowski, Terazpasy. Ja chciałem spytać jeszcze o zmianę Dudzica. On tak mniej więcej od 70. minuty robił wrażenie, że już jest bardzo zmęczony. Robi pan zmianę, wchodzi Wiśniakowski i od razu strzela bramkę. Czy to była zmiana wymuszona, czy to był trenerski nos?
To ja myślę, że to nieważne. Widziałem, że już Bartek gdzieś tam złapał pompę i trzeba było go po prostu zmienić, nic więcej. Nie? Widziałem, że linia obrony siada Polonii i trzeba gdzieś wprowadzić szybkiego zawodnika, bo na pewno nie nadążymy, tak się stało.
Kontynuując wątek obrony Polonii, czy nie zaskoczyła pana bardzo słaba postawa dzisiaj w tym elemencie? W tej formacji rywali?
Ja patrzyłem na swój zespół. Ocena do trenera Zielińskiego na pewno. Przecież przede mną było. Ja obserwuję swój zespół.
Podobno po treningu była taka burza w szatni wewnątrz drużyny, bez pana udziału. Czy do pana dochodzą szczegóły tego?
Bez mojego udziału nic się nie dzieje.
A to tym bardziej chciałem zapytać, czy to jest pana zdaniem taki krzepiący element, czy to pomogło?
Ja myślę, że tak. Ja myślę, że tak. Po to ludzie mają język, żeby rozmawiać. Także tutaj musieli po angielsku, po rosyjsku, po polsku, ale jakoś tam rozmawiają, także idzie się dogadać, bo język piłkarski dosyć, dosyć uniwersalny, także idzie się dogadać.
A po jakiemu oni rozmawiają?
Dobrze, czy są jeszcze pytania do trenera? W takim razie dziękuję bardzo trenerze, dziękuję bardzo Państwu i zapraszamy.
Dziękuję bardzo.